Witam wszystkich. Taki króciutki filmik, bo patrzę, patrzę, nie wierzę, mówię, przyczepa się zapadła. No, fakt faktem, że trochę deszcze padają. U was tam wszędzie w Polsce śnieg, a u mnie na wschodzie deszcz. I zobaczcie, jak się przyczepa zapadła. Normalnie aż jestem w szoku, jak się zapadła. No, a zaraz zapytacie, co jest na przyczepie. I z przodu też zapadła się. A na przyczepie saletra. Saletra Pulan 6,5 tony. Tato na wymianę za pszenicę przywiózł sobie trochę. No i mówię, kurde, powiem szczerze, że jestem w szoku, jak to się zapadło. Niby to nie jest jakaś wielka waga, no ale wąskie opony. No, ale to tylko taki krótki odcineczek, bo zapraszam wszystkich o 16 na film. Ci, co widzieli relację, no to dostaną odpowiedź, co to za kombajn.